Wesołych świąt! Paweł gotowy?
Gotowy.
Ksiądz Piotr gotowy?
Gotowy.
I Krzysztof Peron, który urodził się gotowy. I want to believe. Witamy serdecznie na spotkaniu przedwielkanocnym. Dziś Wielki Piątek, wielkie święto w Kościele katolickim. Nie wszyscy wiedzą, nam się przede wszystkim katolikom kojarzy z postem na wszystko, tak? Natomiast zaprosiliśmy księdza Piotra, żeby nam opowiedział, jakie jest sedno sprawy ze zmartwychwstaniem Jezusa Chrystusa, po co my do tego kościoła mamy chodzić w święta wielkanocne i jak to jest z tym koszyczkiem, który przygotowaliśmy. I myślę, że moglibyśmy od tego zacząć.
Dobrze.
Księże Piotrze, ja tu przygotowałem taki klasyczny mój rodzinny, prawda? Piękna biała chusta, no i mamy tak, jajeczko, tak?
Jajeczko jest, tak.
Jest.
Następnie mamy wędlinka jest, tak, żeby się
Wędlinka jest, jeszcze zapakowana, bo do jutra musi dotrwać.
Plastiku.
nie popsuła.
Mamy w plastiku zapakowana, no a w czym? W atmosferze, nie? Babeczka wielkanocna, coś słodkiego, tak?
Jest kawałek ciasta. No i oczywiście baranek jest.
No i oczywiście baranek jest, przyprawy, sól, pieprz. Czego jeszcze brakuje?
Myślę, że na ten moment jest to odpowiedni koszyczek. Dlatego, że są najważniejsze symbole, bo przede wszystkim bardzo często do koszyczka wkładamy różnego rodzaju wędliny, mięsa. I to nie jest zupełnie przypadkowe, bo kiedy sobie otworzymy Pismo Święte, Stary Testament przede wszystkim, to mamy takie różnego rodzaju opisy, że kiedy będziemy już w tym Królestwie Bożym, w Królestwie Niebieskim, czyli w niebie, to będziemy ucztować. I są takie teksty starotestamentalne, gdzie autor natchniony mówi wprost, że Bóg przyrządzi nam potrawę, która będzie się składała z dobrych mięs i dobrego wina.
O, a to wina nie powinno być w koszyczku? Alkoholu? Bo ja widziałem, niektórzy do
No,
Czyli dieta keto
kościoła chodzą.
myślę, że z tym alkoholem to nie ma co przesadzać, aczkolwiek odrobina wina też może być.
w niebie.
A?
A skąd ten baranek?
Baranek oczywiście symbolizuje Pana Jezusa. To też się bierze z Księgi Pisma Świętego, bo Pan Jezus, szczególnie w tym czasie wielkanocnym, przygotowania do Wielkanocy, jest nazywany barankiem paschalnym. To się wiąże z tradycji żydowskiej i ze zwyczajów, z ich kultury, ale przede wszystkim z religii, że zabijano baranka na ucztę, tak, na ucztę paschalną i Jezus Chrystus w Piśmie Świętym jest przedstawiany jako baranek, który będzie zabity, ale za nasze grzechy.
Ofierze. Ucztę pańską.
No i dlatego mamy baranka, który jest również symbolem Jezusa Chrystusa, szczególnie w te święta wielkanocne.
I to
Czyli podsumowując, dzisiaj pościmy, bo Jezus umiera na krzyżu, dziś w nocy.
tak.
Jutro rano święcimy dary, ale to najważniejsze święto w Śmigus Dyngus, kiedy nam się kojarzy z, no mocno na <laughs> zwyczaje, prawda?
Święcimy pokarmy, tak. Różnymi zwyczajami, tak.
Śmigus Dyngus w Polsce jest znany z tego, że się spotykamy, żeby oblać.
Tak.
To co my oblewamy w ten Śmigus Dyngus?
Znaczy trzeba powiedzieć tak, bo
Chyba nic. Po katolickiemu to chyba nic nie oblewamy, nie?
u nas przede wszystkim mówimy tak, że jest śmigus dyngus. Czym innym jest śmigus, a czym innym jest dyngus. Bo śmigus to przede wszystkim to w takiej tradycji jakiejś tam z mniejszych miejscowości czy terenów wiejskich, no to młodzi chłopcy mieli takie specjalne gałązki i tymi gałązkami jakby zaczepiali
O!
Dziewczyny.
młode dziewczyny w swoim wieku.
No to jest.
I to był śmigus. A dyngus wiąże się stricte właśnie z polewaniem wodą.
Ale to nie ma nic wspólnego z wiarą.
No niekoniecznie właśnie, że to myślę,
<laughs> A ja myślę, że my w ten sposób świętujemy, że zostało udowodnione to, co w piśmie zapisane, czyli Jezus zmartwychwstał, tak?
tak. No myślę, że to kiedy sięgniemy do tradycji, to wyraża to naszą jakąś radość. No bo wiadomo, że kiedy się polewamy, kiedy ludzie się polewają wodą, no to zawsze jest tam śmiech, niektórzy się tylko złoszczą, ale zazwyczaj powoduje to taką radość, bo wiemy, że jeśli ktoś nas obleje wodą, oczywiście w jakiś tam sposób kulturalny, to nie robi tego z jakiejś tam nienawiści czy złych pobudek, ale przede wszystkim, że darzy nas sympatią, życzliwością.
To się śmieją.
No i w tym się, myślę, objawia ta tajemnica, że przede wszystkim radość. Radość, kiedy świętujemy przede wszystkim razem.
Mhm.
Jesteśmy razem.
Mamy koszyczek, ale tak naprawdę koszyczek to jest taka materialne oblicze tych świąt. Jak chrześcijanin powinien się przygotować do świąt Wielkiej Nocy? Bo to w zasadzie
No pościć 40 dni, no.
te święta no to mają wymiar przede wszystkim duchowy, tak?
No przede wszystkim duchowy i trzeba powiedzieć, że święto Zmartwychwstania, czyli święta Wielkanocy, jest najważniejszym świętem w chrześcijaństwie.
Właśnie, a nie Wigilia i prezenty, drogie dzieci, <laughs> nie Wigilia i prezenty, tylko nie gwiazdki żadne magiczne, tylko zmartwychwstanie.
Tak, zmartwychwstanie, ponieważ świętujemy właśnie przede wszystkim mękę i śmierć, co dzisiaj jest pamiątka, Wielki Piątek, dlatego pościmy, obowiązuje post ścisły nas wszystkich.
Mhm.
Następnie później jest Pan Jezus złożony do grobu, ale jest złożony do grobu po to, żeby w poranek wielkanocny zmartwychwstać. Czyli że Pan Jezus pokonał śmierć i że kiedy umieramy, to nasze życie nie kończy się, tylko się zmienia. To, co śpiewamy w prefacji, to ksiądz śpiewa w prefacji najczęściej podczas pogrzebu. Nasze życie, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. I dlatego to jest najważniejsze święto, że Pan Jezus pokonał śmierć i dał nam nowe życie.
Jest jeszcze kilka dni do tych Najważniejszych momentów tych świąt. Jak się powinien chrześcijanin przygotować do Wielkiej Nocy?
No to jest pytanie oczywiście, więc trzeba powiedzieć, że przed Wielkanocą mamy Wielki Post.
Jakie ma obowiązki w ogóle chrześcijanin? Czy ma jakieś obowiązki?
Trwa on 40 dni. Co to znaczy post? Post to znaczy coś takiego, co jest dla mnie dobre, co jest dla mnie przyjemne, co jest dla mnie ważne, ale potrafię z tego zrezygnować.
Ważne.
I tu jest ważne nie to, że potrafię zrezygnować z mięcha, ale nie tylko, żeby po prostu, żeby sobie coś udowodnić, czy komuś najbliższemu, ale przede wszystkim, że patrzę wtedy na krzyż Chrystusa i mam w głowie i w swoich myślach i w sercu to, że ja to robię z miłości do Jezusa, że Jezus umarł taką śmiercią bardzo ciężką i męczeńską na krzyżu, to ja jestem w stanie odjąć sobie od ust kawałek mięsa.
Z mięcha. Albo kawałek czegoś, co lubią. Na przykład ja byłem kiedyś na takich rekolekcjach, gdzie ksiądz namawiał nas i młodzież, która była z nami w kościele, żeby na przykład nie odmawiajcie sobie mięsa, bo to nic w waszym życiu nie znaczy, ale odmówcie sobie na przykład słodyczy. Tak?
No na przykład.
Albo Netflixa.
Albo Netflix.
Albo telewizji, tak, albo TikToka. Wielki Post, nie odpalajcie TikToka na przykład.
Znaczy, no to jak przed chwilą mówiłem o tym mięsie właśnie, jakiejś tam wstrzemięźliwości, to jest taki bardzo symboliczny taki znak, bo my bardzo często kojarzymy właśnie post z mięsem, ale
Tak. I bardzo się cieszymy, jak Ojciec Święty mówi, udzielam dyspensy <laughs> na mięso, tak?
tak, bo można na przykład jeść i tak, ale mając właśnie na myśli to mięso i słowo post, mam na myśli właśnie to, że to, co przede wszystkim, co byśmy sobie chcieli odjąć z naszych przyjemności, bo dla kogoś to może być właśnie wędlina, dla kogoś innego to może być, nie wiem, jakiś tam trunek czy alkohol.
I wszyscy brawo, to już nie trzeba pościć. No dla mnie alkohol, nie? A dla ciebie, Paweł, czego ty sobie odmawiasz? Jakbyś miał odmawiać w poście czegoś takiego ważnego, to co? Marudzenia chyba, nie?
<laughs> Tak, to uwielbiam.
No właśnie, choćby
To jakby przestał marudzić przez
To uwielbiam.
i nawet.
<laughs>
40 dni, to ja bym go na ołtarze chciał wystawić.
I wtedy wiemy, na czym polega post, bo wiemy, jak lubimy mówić, a jak nam nagle przyjdzie odciąć to mówienie, zbędne mówienie, no to wiemy, jak w tym jest ciężko wytrwać.
No. Tak.
Co oprócz postu? Jak się przygotować?
Jak się przygotowywać?
Jeszcze mamy ostatnią prostą.
No to jest... No to w ogóle cały post jeszcze mamy jałmużnę.
Mhm.
Jałmużnę, czyli dawanie też coś od siebie. Nie wiem, czy to pomoc jakaś tam, nie wiem, pieniężna względem jakichś potrzebujących ubogich.
Ale nie mylcie z zajączkiem, bo teraz jest jeszcze nowa tradycja, dajemy na zajączka, nie?
Tak, ale to nie o to chodzi.
No nie o to chodzi.
Chodzi o jałmużnę, czyli danie coś, zabranie sobie, by dać komuś innym. I to bardzo pięknie teraz pokazuje obecny czas, kiedy przeżywamy ten konflikt, po prostu wojnę przeżywamy na Ukrainie i tak wielu z nas daje, nie wiem, mieszkanie, udostępnia, przede wszystkim daje czas.
Mhm. Mhm.
To też jest jałmużna, że kiedy trzeba jechać z tymi ludźmi do urzędu, do lekarzy.
Tak.
U nas na parafii W której pracuje Stanisława Kostki, mieszka 5 takich osób z Ukrainy, którzy po prostu uciekli przed śmiercią. No i ksiądz proboszcz naprawdę bardzo dużo, bo praktycznie nieraz całe dnie poświęca, żeby pozałatwiać te sprawy, choćby i nawet urzędowe, już nie wspominając jakichś tam lekarzy, tej podstawowej opieki. To też jest forma jałmużny.
Wielu z nas, wielu zawiercian takiej jałmużny udzieliło. Myślę, że możemy im zaliczyć to jako, nawet jak nie pościliście, ale jałmużna była, to pamiętajcie, że macie to
Tak.
To się nie wolę księdza się nie mieszaj, tak?
zapisane.
<laughs> Że będziesz zaliczał.
I co chciałbym dodać, że chciałbym tym wszystkim osobom pogratulować, ponieważ kiedy wybuchła wojna, jeszcze nie było Wielkiego Postu, tego świętego czasu, a my już otwieraliśmy swoje mieszkania, już otwieraliśmy nasze serca, czyli my te jałmużny już zaczęliśmy praktykować przed postem.
<laughs> Mhm. Mhm.
I to jest piękne.
Więc to jest naprawdę...
Nie możemy, Panie Pawle, przedłużać dzisiaj.
Ja muszę jeszcze coś.
Można jeszcze? Aha, jeszcze coś jest.
Ale jest jeszcze trzecia rzecz,
Aha, a przepraszam.
No.
to Pan Jezus wskazuje w Słowie Bożym, to jest modlitwa.
Aha.
To jest modlitwa. Dla nas to jest jakby nieraz oczywiste, bo my modlimy się wieczorem, zazwyczaj i rano, no i w niedzielę w większości idziemy do kościoła, no i mówimy, że się modlimy.
Tak.
Natomiast Wielki Post jest takim wyjątkowym czasem, że poświęcamy również nasze wolne chwile na spotkanie z Jezusem, spotkanie z Bogiem, nie tylko w kościele, nie tylko poprzez pacierz poranny, wieczorny, ale poprzez jakiś właśnie przede wszystkim to też jest modlitwa.
Przeczytanie Biblii na przykład, tak. Mhm.
Kiedy ja otwieram Słowo Boże, Księgę Pisma Świętego i chcę słuchać tego, co mówi do mnie Pan Bóg.
Ja jeszcze mam pytanie, bo tutaj mówimy o przygotowaniach, ale teraz obowiązki w same święta, tak? Bo rozumiem, że obowiązkowa jest msza święta
Która jest ważniejsza, niedzielna czy poniedziałkowa?
niedzielna, tak? No jak to niedzielna?
Trzeba powiedzieć, że
Chyba.
Ale no.
niedziela jest zawsze niedzielą i to jest zawsze najważniejsza. I my nazywamy poniedziałek, ten lany poniedziałek, czy śmigus dyngus, jako drugi dzień świąt.
Mhm.
A trzeba powiedzieć, że to jest jeden z kolejnych dni świąt, bo Wielkanoc świętujemy przez 8 dni i to się nazywa oktawa Wielkanocy, czyli to, co świętujemy w niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego, to przez 8 dni w liturgii mamy bardzo identyczne teksty, bardzo identyczny schemat, że występuje uroczysta chwała na wysokości Bogu codziennie oczywiście przez te 8 dni, wyznanie wiary, czyli wierzę w jednego Boga, nie tylko w niedzielę, ale przez 8 dni.
Mhm.
I trzeba powiedzieć, że przez te 8 dni jest piątek i właśnie że dlatego, że mamy oktawę Wielkanocy, że świętujemy to najważniejsze święto, w piątek nie obowiązuje nas post i możemy właśnie jeść wędliny i mięsa.
Dobrze. Proszę księdza, piękne słowa. Mam nadzieję, że do naszych słuchaczy dorwało. Chciałbym uwierzyć w to, że ludzie dobrej woli robią to na chwałę swojej wiary, na chwałę Jezusa. We wszystko w to wierzymy. Może stuknijmy się symbolicznie jajeczkiem i przekażmy naszym oglądającym dwa słowa życzeń.
A to...
Czy to jest...
A właśnie, czy jest to w tradycji w ogóle?
Bo to nie jest święcone jajko, tak?
Nie.
To dopiero będzie poświęcone jajko,
<laughs> Tak, to dopiero będzie poświęcone. Ale na potrzeby programu tak.
ale jajko jest symbolem nowego życia. No a zmartwychwstanie to jest nowe życie, bo jest to życie wieczne w Panu Bogu, w Chrystusie.
No to więc
Czego Paweł życzysz wszystkim ludziom?
spokoju i zdrowia.
Ja życzę przede wszystkim, by w nas zmartwychwstał Pan Jezus i tego Bożego pokoju, który jest w naszych sercach, a później obfituje na zewnątrz.
Po takich słowach to ja nic mądrzejszego nie dodam. Zdrowych, wesołych, spokojnych świąt. Bóg z wami i z nami.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.